Witajcie w drugim vlogu z Bułgarii. Dzisiaj pokażę Wam stare miasteczko Nesebar, które zostało przeobrażone w trochę taki turystyczny, ale bardzo ładny zaułek. W tym celu musimy wziąć tam autobus z południowego dworca w Burgas.
No dobrze, udało się dojechać, oto więc jest Nesebar. Tylko że jestem jeszcze w nowej części tego miasteczka. Trzeba trochę przejść, aby dojść do starej, bo ta stara jest właśnie taka popularna. Stara część miasta jest też popularna z tego powodu, że jest wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO i jest bardzo odwiedzana przez turystów. A jeśli chodzi o tę nową część, to tutaj właściwie sami turyści są i życie tutaj toczy się tylko w lecie. Poza latem tutaj nie ma praktycznie w ogóle ludzi. Jest to tak jakby martwe miasteczko, a więc tutaj głównie tylko do kurortów ludzie przychodzą, przyjeżdżają. A niedaleko Nesebar na północy znajduje się też Słoneczny Brzeg. A Słoneczny Brzeg to jest bułgarska odpowiedź na te plaże hiszpańskie, czyli najbardziej turystyczna okolica, gdzie ludzie przyjeżdżają do hoteli po prostu, żeby tam spędzić czas na wczasach. I te hotele w Słonecznym Brzegu są tylko właściwie dostępne dla wycieczek z biurami podróży, że samemu jakby się chciało tam zatrzymać, to mogłyby być problemy, a więc trzeba by u siebie w kraju rezerwować taki wyjazd na Słoneczny Brzeg. Tutaj jest taki mały punkt widokowy. Widać, że po drugiej stronie tej zatoki jest właśnie Słoneczny Brzeg. Trochę tam jednak trzeba przejść, jeśli chce się dojść z Nesebar. Podobno są też autobusiki, ale nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie je oczywiście znaleźć póki co. A tutaj już niebawem z tamtej strony, za małym tutaj parkiem, jest wejście do Starego Miasta, na który idzie się takim ładnym, chyba też starym mostem. Dobrze, oto już i jestem na starym mieście Nesebar. A dlaczego ono jest takie popularne? Kiedyś tutaj było ponad 80 różnych kościołów, cerkwi, obiektów religijnych, powiedzmy. Teraz większość z nich już jest tak jakby popadła w ruiny. Niewiele tutaj ich zostało, które można odwiedzić, ale jest kilka. Większość z tych kościołów, które jednak jeszcze stoją, można do nich wejść. One mają zazwyczaj jakieś freski, jakieś malunki na ścianach i podobno są ładne, tylko że większość z nich pobiera opłatę za wejście. To jest ze 2-3 lewy, czyli tam 5-6 złotych. I tych kościółków jest chyba z 5.
Jest jeszcze tutaj na Starym Mieście Muzeum Etnograficzne i Muzeum Archeologiczne. No a poza tym, jak już widać, myślę, jest tutaj, no, są setki sklepów z pamiątkami, więc to bardziej jest takie miasteczko założone przez Bułgarów dla ściągnięcia turystów, trochę przypominające te takie chińskie miasteczka w stylu tych miasteczek wodnych, które są pobudowane nowe, ale na wzór tego, co było kiedyś, na wzór starych, aby tylko ściągnąć turystów. Jeden z najlepszych kościołów, ten, który się zachował w najlepszym stanie, to jest kościół świętego Szczepana, właśnie ten za mną, zbudowany w XI wieku, później jeszcze zrekonstruowany, podbudowany w chyba XVI, 500 lat później. A w środku niego znajdują się malunki, murale na wszystkich ścianach pochodzące z XVI do XVIII wieku. Jeśli trzeba wybrać jakiś jeden kościół, to myślę, że to jest ten najlepszy. Największym i takim chyba najważniejszym kościołem, który był w Nesebar, jest kościół czy cerkiew świętej Zofii. Właśnie ta, gdzie jestem tutaj. Nie ma już z niej nic, są tylko ruiny właściwie. Ruiny. Pochodzi on z V wieku, aczkolwiek ta forma, w której jest teraz, jest z IX wieku. On się znajduje właściwie w samym centrum tego miejsca, tego starego miasta. I wokół tej takiej plazy, no powiedzmy, że jeśli to jest na środku placu, to wokół niego są no, restauracje wszędzie i sklepiki, więc tutaj życie toczy się wokół tych ruin. No i wygląda na to, że dotarłem do końca miasteczka, starego miasteczka. Dalej już nic nie ma, to znaczy dalej tam jest jeszcze, tam dalej jest morze, i bo ono jest na takim jakby półwyspie położone. No i można dojść do końca, potem trzeba wracać już z powrotem w kierunku tego mostu, który właśnie wchodzi do miasta. Tutaj jest plan starego miasta. Most jest tam po lewej, to znaczy jest niedokończony, niestety go nie widać. To jest kościół świętego Szczepana, cerkiew, przepraszam, tutaj właśnie byłem. A tutaj są... Nie, gdzie to jest? A tutaj są ruiny kościoła czy cerkwi świętej Zofii. Potem poszedłem jakoś tędy, tędy, tędy. No i tutaj jestem mniej więcej przy końcu.
Więc trzeba teraz wracać. A wracając, może parę słów o historii Nesebar. Pierwsi tutaj byli kolonizatorzy z Grecji, którzy założyli w tym miejscu port w Mesembrii. Ono się nazywał Mesembria. I to było w VI wieku przed naszą erą. Pobudowali tutaj też świątynie i różne wieże, ale one wszystkie niestety już przepadły, nie ma nawet po nich śladu, bo przepadły, gdy poziom Morza Czarnego się podniósł około 2000 lat temu. Później w VI, a właściwie od VI wieku już naszej ery, te tereny były pod władaniem Imperium Bizantyjskiego i wtedy właśnie tutaj powstały, no większość powstała tutaj tych cerkwi. W 812 roku po inwazji Bułgarów zmieniono już nazwę tego miejsca na właśnie Nesebar i tak się nazywa do dzisiaj. I później przez kolejne wieki Nesebar tak przechodził z jednych rąk do drugich, z bizantyjskich do Bułgarów. Ogólnie to tak właśnie od VII do X wieku Nesebar zmieniał właściciela, powiedzmy, między Bizancjum a Bułgarami, ale ostatecznie w XV wieku już wpadł w ręce Turków i tak pozostał przez jakiś czas. Dopiero w XVIII-XIX wieku, gdy Bułgaria rozkwitła na nowo, zyskała trochę więcej mocy, tutaj Nesebar zaczął bardzo prosperować. Powstały niektóre wielkie wille i niektóre nawet stoją teraz do dzisiaj, ale na początku XX wieku już tutaj tak jakby troszkę zamarło to życie, popadł może nie w ruinę, ale przestał mieć jakiekolwiek znaczenie i od tamtego czasu już ma tylko właściwie znaczenie turystyczne. Nic poza tymi turystami już tutaj oczywiście nie ma. Tutaj jest kolejny kościół, kolejna cerkiew, cerkiew Świętej Bogarodzicy. To nie są ruiny, jak widać, jest trochę w lepszym stanie zachowana, więc można wejść do środka po kupnie biletu. A nie, okazuje się, że jednak do tej cerkwi Bogarodzicy jest wstęp darmowy. Można wejść normalnie sobie do środka, tylko że tam nie wolno robić zdjęć ani nic nagrywać. W środku jest bardzo dużo obrazów, różne obrazy, dosłownie setki obrazów. Takie obrazy wielkie, które są tam chyba dekoracją, oraz obrazy i obrazki, które można sobie kupić. No a także wiele innych różnych takich rzeczy religijnych, jakieś mniejsze obrazki, które można postawić na półkę, naszyjniki, różańce i no jakieś akcesoria religijne. A tu już jest muzeum archeologiczne, tuż właściwie przy wejściu na wyspę, znaczy na wyspę, na półwysep do Starego Miasta.
A muzeum jest całkiem spore, to znaczy wystarczy tam 10-15 minut posiedzieć. Są dwa piętra, jest to piętro parter i jest jeszcze są podziemia. W podziemiach można zobaczyć znowu dużo obrazów, to znaczy ikon, i dowiedzieć się, że właśnie Nesebar słynęło z malowania tych ikon. Tutaj tradycja ta sięga od dosyć dawna i stąd właśnie chyba dlatego w tamtym kościele, cerkwi, zawsze mi się myli, było tyle tych obrazów. Nawet od XVII do XIX wieku funkcjonowała w Nesebar taka specjalna szkoła, w której szkolono, jak malować te ikony. Niestety tego podziemia, gdzie są te ikony, nie mogę pokazać, bo nie można było tam robić zdjęć. No ale trudno. A pora teraz wracać do Burgas, więc idziemy, szukamy autobusu powrotnego. Stąd właśnie byłem tutaj już wczoraj, znaczy w poprzednim vlogu. Odpływają te promy na Świętą Anastazję, ale okazuje się, że trzeba bilety bukować w internecie przed odpływem, bo teraz na ten ostatni o 17 już nie ma dostępnych miejsc. Mogę co najwyżej na jutro kupić, ale jutro już mnie tutaj nie będzie. Na szczęście jeszcze nic straconego, bo jest jeszcze jedno miejsce, gdzie mogę pójść. Miejscem tym jest Festiwal Rzeźb z Piasku. Festiwal Rzeźb Piaskowych, który tutaj jest każdego roku, już chyba teraz 12 rok, kiedy to się odbywa. I jest to takie malutkie miejsce w sumie, bo to nie jest jakieś za duże i zbyt imponujące, ale jest tutaj tak z 15 takich wielkich rzeźb właśnie zrobionych z piasku. Te wystawy są tematyczne, to znaczy kiedyś to było jakieś postacie z Władcy Pierścieni. W tym roku są to natomiast jakieś rzeźby z bajek, przeróżnych bajek i różnych filmów, raczej dla dzieci bardziej. No nic w sumie aż nadciekawego, ale na 5 minut można zajrzeć. Dobra, koniec festiwalu piasku. Idę z powrotem do mieszkania, do swojego pokoju. I jeśli chodzi o Burgas, no to to by było na tyle, to wszystko. Tyle można tutaj zobaczyć. Szkoda, że nie udało mi się jednak może popłynąć na tą wyspę, ale no trudno, czasami szczęścia nie ma. Zostawię więc was na koniec z kilkoma widokami jeszcze z mojej drogi powrotnej. Spróbuję się przejść jakimś nowym osiedlem, którym nie szedłem wczoraj. Dobra, więc to by było na tyle z Burgas. Cześć!